Się skończyłam z wami live'a. Mówiłam wam, że mam rolę na jutro i tak ciężko mi jakoś, no nie wiem czemu, jakoś tak te wyrazy mi jakoś zapamiętać, nie? No i tak przyszedł właśnie mój syn, ja mówię, Wiktor, chodź, zrobimy próbę, nie? Ja z nim robię próbę od razu, wszystko z rękawa mi leci. Zrobimy sobie próbę razem, bez Wiktora i zobaczymy, jak mi to wyjdzie, dobra? Czekajcie, zapalę światło. No muszę potrenować. Też jest inaczej, jak na przykład mundur mam założony, bo też na przykład zauważyłam, że na planie w ogóle szybciej jakoś tak wchodzi nauka niż w domu, no bo atmosfera też jest inna, nie? Tam wiadomo, te kamery, to, że ci aktorzy są, jakoś tak wszyscy się wbijamy w ten rytm. I już zapomniałam, no po prostu. <laughs> Był Wiktor, wszystko powiedziałam. Wiktor poszedł, zapomniałam. Wiktor. Tylko że ja byłam w mundurze, jak gadałam z Wiktorem, to może, może jak ubiorę mundur, słuchajcie, to, to będzie lepiej, nie? Przywołuję pana do porządku, bo będziemy musieli użyć, bo będziemy musieli użyć przymusu, to jest to, właśnie to mówiłam, przymusu bezpośredniego. Przywołuję pana do porządku, bo będziemy musieli użyć przymusu bezpośredniego. Państwo z rodziny? I oni tam się szarpią, ja wchodzę pomiędzy nimi. Przywołuję pana do porządku, bo będziemy musieli usiąść przy... Awansowałam? <laughs> Przywołuję pana do porządku, bo będziemy musieli użyć przymusu bezpośredniego. Z tą miną. Ma pani prawo złożyć zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa. Ona tam, nie, nie chcę, ja go kocham, go kocham. Państwo są z rodziny. I oni tam znowu i... Chyba go zabieramy. Bo reszta są takie, wiecie, po prostu rozmowy, normalne rozmowy. Tylko to przywołuje, o. Weź, Aśka, weź, dobra, weź, weź dziecko, nie wiem. Dobra, chyba trzeba odpocząć. Impost. O, paczka przyszła. <laughs> Przywołuję pana do porządku, bo będziemy musieli użyć przymusu bezpośredniego.
Brawo!
Bez brawo, nie ma tam. Jest tak jak w scenariuszu czytaj.
<laughs>
Proszę mi nie zmieniać brawo, srawo, bo ja będę czekała na brawa.
Nie, przymu...
Strusiu! Strusiu, ja tego nie zapamiętam.
Przymusu!
Przymusu! Nie przemocy! Przymusu!
Ja powiedziałam przemoc?
Tak!
Chyba ty.
Przemocy bezpośredniego!
Ty na mnie krzyczysz, ja nie mogę się skupić.
Nie ma czegoś takiego słowa jak przemocy bezpośredniego.
Już przemoc. Cicho, Wiktor.
Przymus.
To jest dwunasta pięć, a ty drzesz ryja. Mały Edzio u góry śpi. Sąsiedzi, przepraszamy, uczymy się roli. Nie to, że my się tutaj jakoś ten, nie?
Oła!
<laughs> Bardzo dobrze. Kto jest pod kołderką? Proszę bardzo. Bez przymusu, pod kołderką. Proszę bardzo, kod policyjny. Dobra, jeszcze raz od początku. Matko jedyna. Dzięki za pomoc. Wstaniesz jutro rano ze mną i ze mną potrenujesz?
No to zobaczymy.
Jak zobaczymy? Już ustalamy.
Zobaczymy, czy w ogóle wstanę. Wstanę.
Ja cię obudzę.
Przymusu bezpośredniego.
No, to dobrze. Do widzenia. Idź już, bo będę musiała użyć przymusu bezpośredniego. Idź już, do widzenia.
Przymus!
Dobra, przymuszasz mnie do nauki o jakimś przymusie.
Słuchaj.
Sam słuchaj, ja już skończyłam gadać. Nie nudź.
Tego możesz to wkuwać i wkuwać na pamięć.
Ale przymus bezpośredni zapamiętałam. Matole jeden. Cześć, Wiktor. Dobra, daj buziaczka, daj buziaczka.
Ucz się tego.
Dzięki za pomoc. Paniołku. Jutro cię obudzę. I, i ten, po jedenastej, dobra? Przed wyjściem do Kielmana, okej? Pa, synuś, ja idę już w kimono. Zacznijmy ten piękny dzień. Dzisiaj mamy walentynki, pimpulek. Ja mam taki cudny widok, no, na moją miłość. Coś zaspany chłopak. W sumie to naprawdę wyglądam jak albo jakiś kapitan, albo no tak, o tak, to może jak stewardesa, bo tu mam tą walizkę, ale tak, tutaj te buty, bo takie buty, no można powiedzieć męskie, nie? To wygląda trochę jak kapitan statku. Mogę być kapitanem statku. No, ahoj przygodo, idźmy na plan. A, wiecie gdzie dzisiaj gramy? Przy Sejmie. Naprzeciwko będzie Sejm. No to rzut beretem. <laughs> Jadą limuzyny rządowe, bo ktoś nas chyba odwiedza. Już wam wcześniej mówiłam, że ta droga prowadzi i do Sejmu, i do Pałacu Prezydenta. Ja będę się kierować do Sejmu. Ja już jestem na miejscu. Tutaj jest, yy, chciałam powiedzieć Dom Śląski. <laughs> Dom Poselski. Tutaj jest Sejm za tą kamienicą. A ja mam plan filmowy tutaj właśnie w kamienicy naprzeciwko. Okej. Tak sobie pomyślałam jeszcze, będąc tu przy Sejmie, zobaczymy, czy jest tu taki sklepik. Ja wam pokazywałam, że właśnie jak tutaj byłam fotografem, że mam takie pocztówki z Sejmu. I one były tutaj w tym sklepiku, ale nie wiem, czy ten sklepik jeszcze istnieje. Tutaj jest Sejm.
I tu na dole był taki właśnie sklep. Teraz zobaczymy, czy to jeszcze jest. To jest w ogóle główne takie wejście, jakbyście chcieli wejść, tu jest właśnie kancelaria Sejmu, dział przepustek. Tutaj trzeba się udać, dostać taką przepustkę, no i się do Sejmu wchodzi. I zobaczmy, ponieważ oni tutaj pozmieniali, nie? I zobaczymy, czy, czy dalej jest ten sklepik, bo naprawdę był fajny. Ale ciepło. No jest już tego sklepu nie ma, są tylko same przepustki, czyli tam, gdzie właśnie wydają wam taką kartę wstępu. Żeby dostać się do takiego Sejmu, to trzeba po prostu zgłosić to na stronie, tam jakiś czas wcześniej, ewentualnie na zaproszenie posła. I wtedy tutaj w systemie jest wasze imię i nazwisko, trzeba wziąć do domu, taką przepustkę odebrać. Te przepustki też się różnią. Jakieś uroczystości są. Jest kilka wejść do Sejmu, no i na tej przepustce macie zaznaczone, jakim wejściem możecie wejść i też, co jest ważne, czy możecie wejść na galerię. Galeria to jest ta sala, sala plenarna, gdzie są właśnie obrady Sejmu, gdzie tam posłowie siedzą i u góry są takie balkony. No i tam możecie sobie siedzieć, ale nie każdy może dostąpić tam wejście, więc jeżeli chcecie do Sejmu sobie wejść, to zwróćcie uwagę, czy dostajecie jaką przepustkę właśnie na tą galerię, bo uważam, że być w Sejmie, no to trzeba być w tej galerii, nie? No. Ja tu dzwonię, bo tu ekipa filmowa ma być wcześniej. No i co, jeszcze ich nie ma? Znowu jestem za wcześnie? Ja to potrafię, nie? Nigdy się nie spóźniam. Jestem za wcześnie. Ja nie wiem, co ja z tym mam. Ale chyba lepiej, nie? Gorzej w drugą stronę, gdybym się spóźniała. To se pójdę tam na uroczystość. Tam jest jakiś pomnik i tam są jacyś żołnierze. Przejdę się, zobaczę, co tam się dzieje. Patrzę na żołnierzy. Proszę bardzo, mamy Sejm.
W obecności żołnierzy Armii Krajowej.
Podoba mi się ta kopułka, bardzo ładnie to wygląda. Właśnie dostałam szybką es em es a, gdzie jestem. No, pod klatką. Gdzie jestem. A wy? Dobra, wracam się z powrotem. Zapomniałam przecież, jak jest plan filmowy, to jest cisza. Ja zadzwonię dzwonkiem i zdziwiona, że nikt nie słyszy. No wiadomo, że nikt nie słyszy, bo domofon jest odłożony. Dobrze, dostałam e, wiadomość od opiekuna planu, że on już schodzi na dół i mi drzwi otwiera, więc wracam z powrotem. No, fajne. Czy ja pamiętam tekst?
Kamera.
Zapis. Akcja.
Ostatnie moje poprawki nauki tekstu. Chyba jest dobrze. Dosyć. Nerwy tu w niczym nie pomogą. Ma pani prawo złożyć zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa.
Kontynuacji nie będzie.
Jezu.
Pierwsze moje duble były. No nie mogłam sobie z tym poradzić, bo tekst był zmieniony. No i tak, moje zdjęcia zaczęły się o godzinie trzynastej, teraz jest czternasta dwanaście. Godzina i dwanaście minut. Ja już jestem wolna, ale mówię tak po cichu, bo nie mogę wyjść z chałupy, bo kręcę film na klatce, no to muszę tu jeszcze zostać. Patrzymy sobie na Sejm. Ale powiem wam, to były moje pierwsze duble, bo został zmieniony tekst w tym miejscu, gdzie był ten, ten, ten ciężki tekst. Kurde. No. Okej. No więc ja już sobie z mieszkania wyszłam, idę na pieszo, bo tutaj u góry kręcą jeszcze jakieś sceny, ale wychodząc, pani reżyser do mnie powiedziała: do zobaczenia, Joanna, czyli jest dobrze. <laughs> Mimo moich powtórek. Pani reżyser chce mnie widzieć. Najważniejsze. Ja wiem, że ktoś może powiedzieć, że ale w czym takie ciężkie, tak co to? Dla mnie to było ciężkie, nie wiem czemu. Te wyrazy szy, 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 i jeszcze pomiędzy dali mi nowy tekst, gdzie jedne były w liczbie mnogiej, drugie w pojedynczej i nie mogłam powiedzieć na odwrót. I to właśnie powodowało u mnie takie, no, taką zawieszkę, nie? Że tak, jedno w pojedynczej, drugie w mnogiej, ale wiecie co? Ponieważ interweniowałam tam w mieszkaniu i był Wiktor. I był taki chłopak, nie dość, że imię jak mój syn, Wiktor, to też wyglądał jak mój syn. Czarne loki, piękne oczka. I w momencie, kiedy ja go tam uspokajałam, on się na mnie patrzył. I jak on spojrzał na tymi oczami, ja zapominałam tekstu. I ja do niego mówię, słuchaj, nie patrz na mnie, po prostu spójrz gdzieś w bok. I to zadziałało. On już patrzył gdzieś tam, wiecie, nie? Tam krzyczał, nie? <laughs> Chciałam użyć innego słowa, ale że krzyczał i gdzieś tam z rękawa tekst wyleciał. Od razu inaczej. Ja nie mogłam patrzeć mu w oczy. I to też jest taka lekcja dla mnie na przyszłość, że jeżeli kiedyś będę miała problem z jakimś tekstem, grając z jakimś aktorem, no to żebym spróbowała po prostu nie patrzeć mu w oczy, bo to może mnie na przykład w jakiś sposób rozpraszać. On bardzo przypominał mi mojego syna i zachowania i w ogóle, jeszcze imię. Fajny chłopak. No i to, nie? No więc trzeba sobie szukać. O, patrzcie to. E, przyjechała sobie Google Map. Będę. <laughs> Fajnie. Dzisiaj walentynki. Widzimy się wieczorem na live'ie dla tych samotnych, co są smutni. Będziecie smutni do godziny dziewiętnastej piętnaście. Od dziewiętnastej piętnaście odpalam się ja. Koniec smutku. Zacznie się coś fajnego. <laughs> Coś wymyślimy. Na pewno będzie fajnie. Ja się dzisiaj z wami spotkam. Przechodząc obok baru mlecznego, stwierdziłam, że wpadnę tu na obiad, ale znowu ta sama sytuacja, że będę musiała siedzieć w ubraniu, bo przecież mam mundur. Siedziałam w płaszczu, nie?
Wiecie co ja zauważyłam? Że ludzie chyba coś czują, że ja mam mundur pod spodem, bo wszyscy na mnie się patrzą, ale nie to, że się patrzą, bo nie wiem, jakoś wybitnie wyglądam, nie. Tylko oni się odsuwają. Kiedy na przykład ja podchodzę coś zobaczyć, to oni taki czują po prostu respekt. Oni patrzą na mnie z takim, z takim respektem. Mogę tak powiedzieć? Ja to po prostu wyczuwam, nie? Może na przykład to, że tego munduru nie widać, ale to chyba jakaś ta energia czy coś, to chyba ze mnie wychodzi i ja też zupełnie inaczej się ruszam i też mam inny wyraz twarzy, bo wiecie, jak jest taka uśmiechnięta, taka Asia w dżinsach, nie? Kiedy mam mundur, mimo uśmiechu, ale jednak jestem taka... I to chyba widać. I oni to po prostu ludzie czują. Hmm. Poczekajmy na moje placuszki. Na razie jest tak, ale zaraz będzie na bogato. Tak wygląda mój obiad. To są placki ziemniaczane ze szpinakiem i serem. O, jestem już w domu. Jestem już w domu. Ściągam mundur. I wiecie co? W ciepłych krajach tak jest, że oni po obiedzie, tam yy, po godzinie dwunastej, to też i w Australii też tak jest. W Australii, tam, zresztą w jakiej, w jakiej tam części Australii, nie? Ale yy, w takich ciepłych, w Tasmanii też na pewno, w Nowej Zelandii też to widziałam, że yy, ludzie mają takie drzemki, nie? I ja wam powiem, że ja chyba nadaję się właśnie takie ciepłe kraje, bo ja teraz wracając z pracy, o czym ja marzę? O tym, żeby się po prostu kimnąć, chociaż na dwie godziny, żeby się po prostu kimnąć. Ja tak po prostu zrobię. Kimnę się, tylko żebym, kurczę, nie zaspała na live'a, nie? Tak myślę, jakbym się tak pospała tak godzinkę, półtora, to byłoby super, ale wiecie, organizm może będzie chciał więcej. No i taki trochę strach, ale po co mam teraz cokolwiek robić na w pół gwizdka i będę taka, no wiecie, taka po prostu nijaka, nie? O, pachnidełko. Muszę pójść zmyć makijaż. Moje pachnidełko. No. Będziesz tu leżał?
Kurde, jaka łapa fajna.
Oj, będziesz tu leżał?
Jaki przypakowany jest.
Czy ty będziesz tu leżał? Ja się pytam. Słuchaj, ściągnij mu tu homonto, bo już za długo w tym chodzi.
Komonto?
No. Dobra, jak chcesz tu być, to bądź cicho, nie, to do swidania.
Mamo?
Buziaczki moje kochane. Dobra, poszukajmy coś w necie, bo tu spania nie będzie. W dupę go pocałuj, no. No weź, złaź.
A on tak jakoś, że to ma naciska na twarz, tak?
Mm, kocham i uwielbiam.
Nie?
Nie. No hej, y, ja musiałam się, ja musiałam się przespać po planie. No i właśnie wstałam do sklepu. Dzięki. I lecę do sklepu. Wam, że pospałam, no zasnęłam. A teraz tutaj szybko przeleciałam po y, przesyłki. Pogodę mamy taką. Dzisiaj mam walentynki i przechodziłam właśnie tutaj obok lokali koło siebie. To powiem wam, że wszystkie stoły zajęte, podwójne. Zauważyłam, że w restauracjach, czy tam tu w kawiarniach zrobili jakiś taki remoncik chyba na dziś. E, zostawili same takie stoły dwuosobowe. Takie większe są gdzieś tam dalej. No ale w sumie jakby chciała przyjść ekipa, to się nie wiem. W sumie to ja nie wiem, jak ludzie świętują. Nie wiem. Ja świętuję z wami. Mam nadzieję, że będzie was kilkaset. Co tam jedna osoba naprzeciwko was? Będzie kilkaset dzisiaj. <laughs> Liczę na was. Tak jak na Wigilię było was w pewnym momencie tysiąc dwieście, a tak z siedemset to nie schodziło. No, to jest, to jest towarzystwo, nie? Zobaczymy, jak tu jest. No tak, pary, nie? Jeden, dwa, jeden, dwa. Ale mi zimno w ręce. Babcia jak mi mówiła, Asia, pamiętaj, dama z siatami nie chodzi. Nie wiedziała, że będą takie czasy, że nie z siatami, a z przesyłkami, nie? My teraz z siatami nie chodzimy, tylko chodzimy z przesyłkami. A najlepszy facet to kurier. Dobrze, pokażę wam okolice. To jest muzyka na żywo i faktycznie pani sobie tutaj siedzi i sobie fajnie śpiewa, nie? Fajnie, fajnie. No miałam dzisiaj tu być, no ale wiecie, a, a, a o co chodzi? Czekajcie chwilkę. Panowie z balonikami. A te baloniki są tutaj u Vincenta. Nie wiem, o co chodzi. No może jakieś zapraszają do lokalu, może tam w środku. Pimpuś się obudził. Tak, pancia obudziła. Moja śpiąca królewna. Dobry kochany. Przepraszam, że jestem taka zimna, nie będę dotykać takiego małego całuska, tak? Mój kochany.